Ciekawa propozycja dzisiaj nam wpłynęła. Renault Koleos 2018 rok. Salon Polska, jeden właściciel od nowości. Auto wygląda tak. Wersja mega wyposażona. Jest to dwulitrowy diesel z napędem na 4 koła. Kupiony w Jaszpolu w Łodzi. I tak jak powiedziałem wcześniej, od tamtej pory jeden właściciel. Zaczniemy dzisiaj od bagażnika. Cyk. Ponieważ jest to SUV, więc mamy tutaj naprawdę dużo, dużo przestrzeni. I zanim przejdziemy do środka, jeszcze pokażę, co tutaj się znajduje. No tutaj jest czyściutko generalnie. Nie ma mu się co doczepić. Jest guziczek, zamykamy sobie klapę. Był malowany jeden z elementów. To jest tylni lewy błotnik, cała reszta jest w oryginale. I w tej chwili jest po wszystkich serwisach. Zaraz Wam powiem cenę na niego, bo jest chyba najtańszy w Polsce będzie. Cena jest 69 800, system oczywiście bezkluczykowy. A spowodowane jest to tym, że samochód nie ma małego przebiegu. Ale zaraz do tego przejdziemy. Tak wygląda w środku. Jest to mega wyposażeniowa wersja. I sobie go odpalimy. Przebieg 279 tysięcy kilometrów. No ale jak widzicie, samochód w 100% sprawny. Oczywiście automatyczna skrzynia biegów. Mamy też kamerę cofania. No w wyposażeniu bym mógł tutaj bardzo długo mówić, bo jest to no, maksymalna wersja wyposażeniowa. Tak to wygląda wszystko. Tak jak powiedziałem, cena jest mega atrakcyjna. No tak naprawdę głównie z przebiegu, który tutaj jest, ponieważ 2018 rok, pięcioletnie auto, no po prostu jeździło. No ale ma pełen serwis, porobione jest wszystko w tym samochodzie, więc na tą chwilę nie trzeba nic z nim robić. I myślę, że przejedzie jeszcze sporo, sporo kilometrów. Do tego jeszcze jest tak naprawdę faktura VAT wystawiona na ten samochód, więc generalnie to, co my dostajemy, to finalnie samochód kupujemy poniżej 60 tysięcy w kwocie netto, więc jeżeli ktoś ma firmę, no to jest mega atrakcyjna oferta, tym bardziej za tak wyposażony samochód z najmocniejszym silnikiem diesla, jaki tu wychodził, i z napędem na 4 koła. Aleksandrów Łódzki, Wojska Polskiego 163. Śpieszcie się, bo myślę, że ten samochód długo nie będzie u mnie stał. Do zobaczenia.